Witaj, drogi słuchaczu, w kolejnym odcinku Średzkiego Sprintu. Jak zawsze przedstawimy Ci dziś najnowsze informacje z powiatu średzkiego.
Zacznijmy od informacji o nas, o Stowarzyszeniu Projekt 71. 4 stycznia tego roku do naszego oddziału zawitał Zarząd Główny Stowarzyszenia Projekt 71. Omówiliśmy razem strukturę oddziału, nasze sukcesy w 2023 roku oraz wstępne zmiany i cele na rok 2024. Działamy już od 5 miesięcy. Był to bardzo pracowity czas, a w tym nadchodzącym planujemy zrobić jeszcze więcej. Dziękujemy, że jesteście z nami. Bez Was nie osiągnęlibyśmy aż tyle.
Natomiast w środę, 10 stycznia, pojawił się na naszych kanałach wywiad z młodym artystą ziemi średzkiej, Igorem MC Harrym Czarnieckim, który opowiedział nam o sobie i początkach swojej kariery muzycznej. Zapraszamy do odsłuchu.
Tego samego dnia odbyła się zbiórka krwi w Powiatowym Centrum Kultury Alternatywnej na ulicy Przyszkolnej 3 w Środzie Śląskiej, zorganizowana przez Regionalne Centrum Krwiodawstwa i Krwiolecznictwa we Wrocławiu.
Co ważniejsze, w poniedziałek 8 stycznia odbyła się trzecia sesja obecnej kadencji Młodzieżowej Rady Powiatu Średzkiego. Jako radni jednogłośnie uchwaliliśmy uchwałę o nowym planie pracy Rady i nowym punkcie w statucie, związanym z utworzeniem komisji. Szczegóły zostaną ustalone na następnej sesji. Na miejscu pojawili się również goście w postaci reprezentantów Dolnośląskiego Stowarzyszenia Projekt 71, zrzeszającego aktywną młodzież, do którego należymy. Po raz trzeci w jego imieniu Jakub Michał Fedoszczak, niedawny gość naszego podcastu, wnioskował o współpracę stowarzyszenia z Młodzieżową Radą. Po krótkiej dyskusji i wypowiedzi przewodniczącego Rady Filipa Galusa, cytując: „Gdyby to zależało ode mnie, chętnie nawiązałbym współpracę, ale mam pod sobą jeszcze radnych, których muszę dopuścić do głosu”. Radni przystąpili do głosowania w sprawie współpracy. Wyniki według podsumowania. Za dwóch radnych, w tym ja. Przeciw czterech radnych, w tym sam przewodniczący, który chwilę wcześniej mówił zacytowany powyżej fragment. Wstrzymało się pięciu radnych. Cieszę się, że jako Rada jesteśmy otwarci na współpracę z innymi organizacjami. Bardzo mi przykro, że stawiamy podziały ponad dobro lokalnej młodzieży.
18 grudnia w Średzkim Magistracie została podpisana umowa z Instytutem Badawczym IPC we Wrocławiu dotycząca kompleksowego opracowania i skonsultowania strategii rozwoju gminy Środa Śląska na lata 2024-2030. Prace nad strategią będą prowadzone przez profesjonalny podmiot we współpracy z samorządem, organizacjami pozarządowymi, przedsiębiorstwami oraz mieszkańcami. Nowa strategia ma być oparta na zintegrowanym podejściu obejmującym aspekty społeczne, gospodarcze i przestrzenne, mające zagwarantować koordynację planowanych działań zgodnie ze zrównoważonym rozwojem i ładem przestrzennym. Podczas sesji Rady Miejskiej 28 grudnia przedstawiciele Instytutu Badawczego IPC przedstawili zakres przygotowania strategii. Umowa obejmuje okres 8 miesięcy, trwający od 18 grudnia 2023 do 18 sierpnia 2024. Burmistrz Adam Ruciński wyraził zadowolenie z współpracy z Instytutem, podkreślając korzyści z doświadczenia oraz wsparcia przy opracowywaniu dokumentów strategicznych. Burmistrz, będący koordynatorem projektu, przedstawił 10-osobowy zespół do spraw opracowania strategii rozwoju gminy do 2023, w skład którego wchodzą m.in. sekretarz gminy, dyrektor GOPS oraz prezes spółki Średzka Woda i spółki Średzka Komunikacja Publiczna. Podczas prezentacji Instytut IPC omówił metodykę prac, harmonogram, plan działań informacyjno-promocyjnych oraz przedstawił 5-osobowy zespół ekspertów, który będzie pracować nad dokumentem strategicznym dla gminy Środa Śląska.
Dom Kultury w Środzie Śląskiej organizuje wyjątkowe aukcje na rzecz Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy we współpracy z lokalnymi firmami i mieszkańcami. W ofercie znajdują się liczne vouchery oraz interesujące usługi, które można licytować na profilu Allegro Sztabu #1835 Domu Kultury w Środzie Śląskiej. W sumie jest dostępnych 28 trwających aukcji, a wśród najnowszych ofert można znaleźć zwiedzanie zakładu Schumacher Packaging Polska w Krępicach, przewóz taksista Środa Śląska, Lotnisko Wrocław, voucher do cukierni kawiarni Fantazja dla dwóch osób, voucher Al Lago, pizza, wino, muzyka razy 2, voucher na zajęcia Oran Capoeira w Środzie Śląskiej, profesor Galo Łukasz Lux razy 3, sesja zdjęciowa u Remigiusza Mroza, trening indywidualny w Gym House z Katarzyną Fink, bon do salonu optycznego na okulary, voucher na depilację laserową, AB Kosmetologia, choinka z wikliny wykonana ręcznie, voucher na zestaw obiadowy, bar Uizy, voucher na rejs motorówką, Marek Budniewicz, AF Boats, prywatny seans filmowy w kinie Katr, Środa Śląska. Linki do aukcji są również udostępniane na facebookowej grupie sztabu. Wszystkie zebrane środki z tegorocznych aukcji WOŚP zostaną przeznaczone na zakup urządzeń dla oddziałów pulmonologicznych dla dzieci i dorosłych. Zachęca się do zapoznania z ofertami oraz dołączenia do grupy na Facebooku.
W minioną sobotę mieszkańcy Lutyni wzięli udział w barwnym orszaku Trzech Króli, który przeszedł ulicami wielu miejscowości w Polsce. Pomimo mroźnej pogody, uczestnicy licznie zgromadzili się przed kościołem świętego Józefa Oblubieńca Najświętszej Maryi Panny, skąd rozpoczął się przemarsz w kierunku parku. W trakcie orszaku wierni mieli okazję podziwiać jasełka przygotowane przez najmłodszych mieszkańców Lutyni. Pomimo szarej pogody wydarzenie było niezwykle klimatyczne i kolorowe, dodając radości i uroku temu zimowemu dniu.
Poza tym zarząd projektu 7.1 i redakcja Głos Średzki brali czynny udział w Orszaku Trzech Króli 6 stycznia w Środzie Śląskiej. Możecie to zobaczyć na profilach redakcji Głos Średzki.
Oprócz tego wydano ogłoszenie o podjęciu w gminie Wądroże Wielkie uchwały o przystąpieniu do sporządzenia planu miejscowego, na podstawie którego ma być lokalizowana elektrownia wiatrowa.
Raport o pozyskanych środkach zewnętrznych był jednym z głównych punktów grudniowej sesji Rady Powiatu w Środzie Śląskiej. Kierownik Wydziału Rozwoju, Funduszy Zewnętrznych i Promocji Powiatu przedstawił prezentację, która ukazała wysoką skuteczność powiatu w realizacji projektów. W roku 2023 powiat z powodzeniem zrealizował 30 projektów, osiągając łączną kwotę 87 milionów i 800 tysięcy złotych, przy dofinansowaniu w wysokości 54 miliony złotych. Te imponujące wyniki, osiągnięte dzięki współpracy z gminami, pozwoliły powiatowi zająć pierwsze miejsce w rankingu lokalnych samorządów pod względem pozyskanych i rozliczonych środków zewnętrznych w pierwszych trzech kwartałach 2023 roku. W analogicznym zestawieniu obejmującym dolnośląskie powiaty, powiat średzki zajął drugie miejsce.
Prezentowane dane potwierdziły, że cała kadencja 2018-2023 była niezwykle udana. Wpływy do budżetu powiatowego przekroczyły 67 milionów złotych, co stanowiło wyższą kwotę niż wpływy gmin: Miękinia 58 milionów złotych, Środa Śląska 49 milionów złotych, Udanin 24 miliony złotych, Malczyce 17 milionów złotych i Kostomłoty 16 milionów złotych. Wartości te zostały zweryfikowane na podstawie sprawozdań kwartalnych Regionalnej Izby Obrachunkowej we Wrocławiu.
Kierownik Wydziału Promocji, autor raportu, podkreślił, że w 2023 roku powiat po raz drugi z rzędu zdobył wyróżnienie w ogólnopolskim rankingu Lider w pozyskiwaniu funduszy zewnętrznych. Ocenia to jako potwierdzenie skutecznej i efektywnej pracy możliwej dzięki współpracy z zarządem powiatu, skarbnikiem oraz większością gmin. Wyraził również wdzięczność pracownikom starostwa, podkreślając ich zaangażowanie i gotowość do podejmowania wyzwań.
Gmina Środa Śląska planuje zmianę studium uwarunkowań i kierunków zagospodarowania przestrzennego, co budzi kontrowersje, zwłaszcza w kontekście przyszłych farm fotowoltaicznych. Do 26 stycznia 2024 roku mieszkańcy i organizacje mogą składać swoje uwagi w tej sprawie. Stowarzyszenie My Średzianie już złożyło swoje uwagi, wyrażając zaniepokojenie propozycją zmian, zwłaszcza dotyczących lokalizacji ponad 1000 hektarów nowych terenów pod farmy fotowoltaiczne. Zaproponowane zmiany skupiają się głównie na obszarach rolniczych, co budzi obawy i kontrowersje. Stowarzyszenie podkreśla, że propozycja zmian może blokować rozbudowę miasta i negatywnie wpływać na tereny sąsiadujące. W szczególności podnoszą problem lokalizacji farm fotowoltaicznych na obszarze Winnej Góry i Jastrzębiec, co może zakłócać rozwój i krajobraz Środy Śląskiej.
Apelowane jest o rezygnację z tych zmian oraz zachęcenie mieszkańców do zgłaszania uwag do 26 stycznia 2024 roku. W przeciwnym razie ewentualne przyjęcie zmian mogłoby skutkować konsekwencjami w postaci milionowych odszkodowań dla właścicieli terenów objętych zmianami. Stowarzyszenie zwraca się także do radnych Rady Miejskiej o zablokowanie propozycji zmian, mając na uwadze ich potencjalnie negatywne skutki i potrzebę ochrony krajobrazu oraz rozwoju miasta. W kontekście rosnącej świadomości ekologicznej farmy fotowoltaiczne stają się tematem dyskusji, zwłaszcza jeśli ich lokalizacja wiąże się z terenami rolniczymi i przyszłością rozwoju miejscowości. Mieszkańcy innych miejscowości, takich jak Michałów czy Ogrodnica, również wyrażają obawy i wątpliwości co do proponowanych zmian.
Mam jednak małą uwagę. Wszyscy radni, poza panem Rosenbergerem, byli za wprowadzeniem zmian, nawet ci należący do Stowarzyszenia My Średzianie, które sprzeciwia się tym działaniom. Jestem ciekaw, co z tego wyjdzie.
Firma Paka Bruk spółka z o.o. przejmie przebudowę ulicy Marszowickiej i ulicy Dębowej w Wilkszynie. Umowę na realizację tego zadania podpisał burmistrz Jan Marian Grzegorczyn 9 stycznia. Prace mają być zakończone w ciągu najbliższych 6 miesięcy, a całkowita wartość inwestycji wynosi 725 225 zł oraz 84 grosze. Zakres prac obejmuje przebudowę jezdni z zastosowaniem konstrukcji drogowej i warstwy ścieralnej z kostki betonowej, wykonanie poboczy, opracowanie projektu organizacji ruchu docelowego oraz budowę kanalizacji deszczowej.
Zapraszamy też na sesję Młodzieżowej Rady Miejskiej, która odbędzie się 15 stycznia o godzinie 14 w Urzędzie Miejskim w sali konferencyjnej D13. Poruszone będą tam ważne kwestie dotyczące współpracy Młodzieżowej Rady Miejskiej z projektem 71, a młodzi radni będą dyskutowali na temat ważnych kwestii związanych z Młodzieżowym Barem Mlecznym, czyli pierwszym takim miejscem dla młodzieży na terenie województwa dolnośląskiego.
To by było na tyle w tym odcinku Średzkiego Sprintu.
Liczymy na to, że informacje przedstawione powyżej były dla Was interesujące.
Zapraszamy na kolejne odcinki.
Do usłyszenia.